Wziąć do lasu, na ryby, na grzyby. To takie nasze paliwo, energia. Warto mieć takie coś pod ręką. Hejka, witam na kanale Stare Schematy Płoną. Dzisiaj mięsiwo w akcji. Karczek taki ze skórą i takie mięsiwo od szynki. Kawałek też ze skórą. Tłuste, zdrowe. I tak, mięsiwo będzie wekowane z pieczarkami, z cebulą. Cebulę kroję w ten sposób, pieczarki przełamuję na 4 części większe, mniejsze na pół i to styka. I robimy zapasy na trudne czasy, bo zapasy się kończą. Coś takiego. Przyjdziesz z roboty, pyk, odkręcisz taki słoiczek i już jest szybko żarełko. Nie zawsze jest czas na gotowanie. Warto mieć takie coś pod ręką. Dobra, zapraszam do oglądania. Mięsiwo kroję w takie kawałeczki, takie kosteczki. 2 na 2, może 3. I to starczy. Dobra, nie będę Wam pokazywał, jak się kroi mięso. Mięsiwo trzeba pokroić w kostkę. O, tutaj jest moc w tym tłuszczu. Mięsiwo już pokrojone, przyprawy mam poważone. O, skórka, tego się nie boimy. Skóra dobra na skrzypiące kolana na przykład. Dobra, przyprawy mam już wymieszane, odmierzone, poważone, a już Wam mówię, jak to przyprawić. Jakich przypraw użyłem. Przyprawię te mięso tak, jak się robi kiełbasę czosnkową. I tak, na 1 kg <clears throat> mięsa sól 17 gramów, pieprz 3 gramy, majeranek 2 gramy, gałka muszkatołowa 1 gram, czosnek mielony 5 gramów. I tak. Trzeba to teraz fajnie wybełtać, wymasować, trochę się pobawić, odstawić na jakąś godzinkę, najlepiej do lodówki i później będziemy ładować w słoiki. No. Ok, mięsiwo wymieszane, fajnie wonia czosnku, dużo czosnku tutaj poszło. To jak nie lubicie czosnku, to możecie sobie zmniejszyć troszeczkę. Ale fajnie to <clears throat> pachnie i będzie fajnie smakowało. Wiem, bo już to robiłem nieraz. I tak, i po taniości. Karczek taki poszarpany, tani, mięso od szynki też. Takie można powiedzieć <laughs> spady. Ale co, czasy jakie mamy, jakie mamy. Wszystko drogie, to trzeba schodzić z kosztów. Z jakości mięsa też. Znaczy z jakości. No tyle, że poszarpane było i tyle. Dlatego tańsze.
Mała wtrątka. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że coś Cię zainteresowało. Zostaw łapę w górę albo w dół, subskrybuj kanał i miej dzisiaj wspaniały dzień. Pozdro. Tak to wygląda już w słoiku. Na same dno, na dno to już spadłem nieraz. <laughs> Na same dno wrzucam cebulę, pieczarki, mięsiwo dobijam, warto tak poubijać trochę. I gdzieś w połowie to samo. Warstwa cebuli, pieczarek i słoik gotowy do wekowania. O, na dno rzucamy sobie cebuli, pieczarek, mięsiwo, żeby to dno fajnie zakryło. Dno, co ja z tym dnem? O, wszystko mi tu leci. No, ubijamy dno. Wiecie, co robi blondynka na dnie oceanu? <laughs> Jak już te dno tak mi się tutaj pląta. No kto wie, co robi blondynka na dnie oceanu? Nie wiecie? To już ci mówię. Czeka na walenie. Mięsiwo w słoikach, wyszło 6 słoików, a miałem 3 kg mięsa, 3 z hakiem. I tu taki malutki. Ten akurat będzie fajny, można sobie wziąć do lasu, na ryby, na grzyby. <laughs> Gdzieś tu plecaka i zawsze będzie. Dobra, trzeba dobrze teraz powycierać. I co? I będziemy nie tyndyzować, wekować. No. Także polecam, róbcie sobie takie zapasiki. W razie czego to nikt wam nie pomoże. A wiem o tym, bo się przekonałem o tym nieraz. Warto mieć jakiś zapas w domu. <clears throat> Dobra, tyle zbędnego gadania. Słoiki wylądowały już w garze. I tak, nie masz takiego gara, to można to normalnie zrobić na gazówce. Tylko żeby się to nie gotowało, tylko żeby sobie tak fajnie pykało jak rosołek. I tak, z tytułu tego, że tu jest dużo skóry, to będę to wekował 3 godziny w temperaturze 97 stopni. Czas start. Mięsiwo się zawekowało, zaparzyło. Czas chyba spróbować ten mały słoiczek. No, gorący strasznie. Dobra, wyciągam i zobaczymy, jak to wyszło. Ładny rosołek się zrobił. Ach, kurde, gorąco jeszcze. Dobra, jakąś rękawiczkę gdzieś tu mam. Nie, ścierkę. Odkręćmy. Ach.
Parzy, parzy. Daję czosnkiem. Dużo czosnku dałem. Intensywne. Jaki rosołek. Tłuszczyk. To takie nasze paliwo, energia. Cebulka. O, mięciutkie mięso. Mięciuśkie, 3 godzinki stykło. Pięknie to wygląda. Próbujemy. Nie będę ściemniał, już to robiłem kilka razy. Świetne. Malina. Niebo w gębie. Polecam. Zero ściemy. No to jest pychotka, po prostu. Dobra, to tyle na dzisiaj. Jak się podobało, to wiecie co zrobić. Łapa w górę albo w dół. Subskrybuj kanał i miej dzisiaj wspaniały dzień. Do następnego.